I witamy wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku, już czwartym symulatora farmy dwa tysiące jedenaście, muzol cztery i oczywiście ja, Metiud jeden.
No. Siema.
Dzisiaj będziemy...
To co?
Mm, roz...
Kultywatorować i rozwozić nawóz.
No.
<laughs>
Jakieś problemy są chyba. Nie wiem, czy to będzie słychać. <clears throat> Nie śmiej się.
O Boże.
Czekaj.
Dobra, wyjeżdżaj.
To ja rozsiewam, czy ty rozsiewasz?
<laughs> A ty.
Widzę, że humorek masz dobry, Muzol.
Ty no.
Ojej, jak ja mam z nim nagrywać?
O Boże.
Jak ja mam z nim nagrywać?
Zaraz nie wytrzymam.
To pomóżcie mi, ludzie.
<laughs>
Yes. Co ja, ja źle zrobiłem, czy co?
Bierz kultywator. Kultywator pierwszy bierz.
Po co?
To pierwsze skultywujemy, później nawóz.
Wiem na woziń. Pierwsze na...
Nie. Pierwszy kultywatorowanie.
Ech, nic ci będzie. Czekaj, tylko na pełni zostawię tutaj. Kasa idzie. Dobra, już jadę. Poczekaj na mnie.
No patrzę, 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 patrzę. Jak śmignął.
I na przecież.
Miota nim jak szat.
Pamiętasz, co było z liną? Tego małego wiertka?
No. Miotało jak.
Jak szatana.
<laughs> To było dobre.
Ale to rzucało nim jesteście. Ale nim rzucało.
O weź.
We wszystkie strony, jakie były możliwe.
A, a łańcucha nie mógł ściągnąć.
No, a łańcucha nie mógł podnieść. <laughs> Ciekawe.
<laughs>
Czekaj.
Dwójce czy na dwójce z jedynce.
Nie, na jedynce.
Fajny dźwięk.
Co fajne dźwięki. Tego kultywatora.
Kultywatora, no.
No wiem. On już się te robią. Chwasty.
No. Trzeba będzie opryskać. Jak się za ten zasieje.
Mhm. Żeby je wypoliło.
Boże. No. Żeby nie rosło.
Oj, pod górkę dziewięć na godzinę. sześć. Ale się on kopie. Czekaj, czekaj, ale się kopie mi.
Ojej.
O, jest, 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 dobrze, wyjechał. Jest być, jest być. Co będziemy tutaj siać na tym polu?
No, ja. Hmm. Co by tu zasiać? To ja to jest pytanie.
Może rzepak?
Hmm.
Eee, rzepak.
Tak. A co, źle? Zły pomysł?
To jest tak, pszenica, rzepak, jęczmień i co jeszcze?
Pszenica, rzepak, jęczmień, kukurydza. No i taki, ziemniaki.
A może kukurydza.
Kukurydzę mu?
Albo jęczmień. Jęczmień.
Jęczmień. Tak jak było.
No. Albo nie, jak tutaj było?
To był jęczmień.
A to pszenica.
No właśnie, odmiana taka. Ale szybko to idzie.
No musi być. No. Szybciej niż orka, bo szerszy.
Tak, tak, dwa przecinek jeden metra ma ten kultywator.
No.
Tu, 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 tu.
Idzie jak burza.
Co?
Idzie jak burza.
Ale ciepło dzisiaj na polu.
No, dzisiaj ładnie piało.
Tutaj w pokoiku cieplutko.
No.
Nie wiem, jak komputer w ogóle mi funkcjonuje. <laughs>
No właśnie, przy takiej temperaturze.
Znaczy on będzie działać, tylko...
No to wiadomo, nie?
To wiadomo, ma chodzić. A jak ma nie chodzi, a jak nie chodzi, to na gwarancji i albo do wymiany, albo mają zrobić, co nie?
No. Muszę.
Czy tutaj wy...
To jest ich praca.
Ładnie.
W serwisie. No.
Hmm. Pamiętam, jak jeszcze miałem starego kompa.
O, weź mi nie przypominaj.
A monitor, a monitor to jeszcze mam z komunii.
Masakra.
Płaski. Kurczę, chodzi. Biedny. Dzień w dzień.
Musisz sam wytrzymywać.
No.
Niestety.
Tyle godzin, co ja przesiaduję na kompie.
Masakra.
To ciężko, ciężko to sobie skoro.
Także jeszcze nie spalił.
Co?
Także się jeszcze nie spalił.
Właśnie, ciekawi mnie to. Przecież...
Chyba z dobrej firmy.
No Philipsa. A, a ty z czego masz?
Czy ja wiem, czy z takiej dobrej? Ja mam L G.
A, L G. W szkole mamy monitory L G. Poleżały chwilę i je szlak traf.
<laughs>
Zanim je zamontowali.
A nie, a nie.
No ile poleżały? Dwa miesiące?
Oho, ho.
Zamontowali.
Tak długo.
Większa połowa, w ogóle koloru nie było.
<laughs>
Takie rozmazane.
Może już zepsute były.
Co?
Może już zepsute były.
Nie wiem, albo używki, albo co.
Nic nie wiadomo.
Czyli?
Co oni tam przywożą w pudełkach.
Właśnie. Czasami nie podrabiają. A komputery na początku jak były nowe w szkole, to chodziły, jak ja wiem, może miesiąc, może dwa.
No.
Chodziły tak dość, a teraz to chodzą gorzej niż mój stary.
<laughs> A idź.
<laughs>
Tak.
Mój to tak stary chodzi, że masakra.
Mój stary?
No.
Mój stary chodził tak, że jak grafika się mu zagrzała po dziesięciu minutach, to można było wodę gotować na tej grafice. W takim kaloryferku co jest.
<laughs> A mój był taki gorący, on miał z siedemdziesiąt albo osiemdziesiąt stopni.
No ja czasami jak na BIOSa wchodziłem, to było powyżej osiemdziesięciu. Czasami osiemdziesiąt dwa w lecie.
No, wentylator mi jeden nie chodził.
Co?
No, wentylator był mi jeden nie chodził.
U ciebie?
No. No, a ten na zasilacz.
Nie chodził ci?
No, był przepalony. Raz chodził, raz nie.
Ja pierdolę.
Ale wymieniłem i chodził.
<laughs> To miałeś, kurczę. Mi zaś...
Aż tak strzelało.
Co?
Aż strzelało.
I co, i chodził?
No.
Schowany. A ty jak miałeś wtedy pierwszego kompa składaka, czy...
Nie, takie od razu stworzony. Skupiłem, kupiłem.
No kupny. Bo ja teraz mam kupnego.
No.
Ty znowu masz składaka. Ja miałem znowu starszego, starszego składaka.
No, teraz mam składanego.
To mi go tak złożyli, że jak miałbym więcej kasy, to już miałbym troszeczkę więcej ramów wtedy i lepszą grafikę może, dwieście pięćdziesiąt sześć mega.
No widzisz.
A tak to to strasznie da...
Tutaj miałem mieć procka czterordzeniowego trzy zero. A mam dwa osiem.
Co ty? Co ty?
No.
Lepszy przy tym starym?
No, no tam był chyba dwa osiem procesor.
To dwa osiem procesor.
No, tutaj mam czterordzeniowy dwa osiem.
Ja miałem chyba Intela. Tak, ja mam Intela przy tym starym i dwa przecinek pięćdziesiąt trzy gigaherca. I siedemset pięćdziesiąt sześć mega ramów.
No. A teraz?
Co teraz? Przy tym nowym?
No.
trzy giga ramów, Intel Inside i trzy, procesor trzy zero gigaherca.
No.
Jest różnica. I jeden giga grafika GeForce G T.
Jaka?
Co?
G T.
G T pięć dwa zero zero albo pięć trzy zero zero, już nie jestem pewny, nie pamiętam.
Aha.
Ale chyba tak, pięć dwa albo pięć trzy. A ty jaką już miałeś?
No.
A ty nie. Ty masz jakąś chyba GeForce'a, jakieś tam chipy Intela. Coś takiego mówił.
Ja mam Asus GeForce G T X pięćset pięćdziesiąt Ti.
No, a to jest chyba tylko Intela mu.
To jest jeden giga.
Dobra, jadę teraz porozsiewacz.
Dobra.
Albo ty możesz trochę sobie porozsiewać.
Nie, ty, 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 porozsiewaj.
Leni.
Patentowany.
O jest, wjechałem w cysternę. Czekaj.
Żeby czasami w kurczaki nie wjechać.
Oj tam kurczak.
Kukuryku. O jest! W stodołę wjechałem. Prawie. Czasami szalony. To czym ty będziesz jechać? Za mną będziesz jechać ciągnikiem, czy będziesz iść?
Będę iść.
No właśnie, bo szkoda paliwa.
Czekaj, cofnę. Poczekaj.
Dobra. Eee, po hamulcu. A trochę nawozu jest. sto procent. dwa tysiące siedemset. O Jezus. Czasami mam tak, że jak szybko mówię, to czasami tak się jąknę, tak szczerze powiem, ale to nie wiem czemu. A przez to, że się denerwuję, albo co? Nie wiem, bo się nagrywam.
Być może.
Co?
Być może.
Masz...
Co? Biegnę za tobą.
No wio. Daj sobie trójkę albo ten normalny. Bo ja to szybciej idę.
Na dwójce nie będziesz rozsiewał.
Chyba tak. czterdzieści dwa metry to ma trochę. Do rozsiewu. Powierzchni. Ładnie rozsiewa czterdzieści dwa metry. Gdzie ty jesteś w ogóle? A tu widać, jak jest ziemia inna, co nie?
No, a ciemniejszy.
Właśnie. W następnym odcinku będziemy siać.
No.
E, pszenicę, tak, pszenicę.
Pszeniczkę.
Zapamiętaj sobie pszenicę, pszenicę.
Pszenica. Pszenica.
Prze, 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 kurde. Muszę cofnąć.
<laughs>
Może chyci. Chyci? Jest być, jest być. Jest być. <laughs> Też tekst.
No.
Ten tylko...
Nawozu nam pod dostatkiem.
Co?
Nawozu pod dostatkiem.
Tylko poszło prawie siedem tysięcy. Dobra, chodź. Biegnij za mną. Raz, dwa. A, powiem ile nagrywam. jedenaście minut.
No. Aha.
Trochę krótko.
To co poradzimy?
Czekaj, bo przyjechał ten, po mleko.
Stój.
Hm.
No, słucha się. Dobra, jedź.
Stój, to fajnie było.
Masz trzy sekundy. Raz. Dwa. Trzy. No, jedzie.
Ale słucha.
No. To musi.
Jak to się zamykało te wrota? Zaraz zamknij te wrota od nawozu.
Wrota. Ej, te wrota. A te górce powinny jeszcze cofnąć teraz. O kurde, ale zamuła. Czekaj.
No, zamknij.
O. E. Zamykają się?
No.
To chodź.
To co?
Co takie lagi są teraz?
Do następnego odcinka, nie?
Co?
Do następnego odcinka.
Następnego odcinka.
No, to na razie.
Na razie.